Cześć, znajdujemy się na y, dworcu, w zasadzie nawet stacji kolejowej w Królewie Malborskim.
No i oczywiście dalej jestem ja, nie?
No tak, Elbląski M K dzisiaj.
Elbląski M K. <laughs>
Jak będą się pojawiać odcinki w ciągu tego tygodnia, to będzie na nich Elbląski M K, bo mamy tutaj takiego tripa do Malborka.
Tak. Ponieważ słuchajcie.
Y, poczekaj, czekaj, n-, nie zdradzaj, nagramy filmik.
Wiem, wiem, ale no.
Nie zdradzaj, ale jedziemy w takie jedno fajne miejsce.
No takie kozackie, ale nie zdradzimy wam.
Zdradzimy, nie zdradzimy wam dopiero jak już ten, to będzie z tego odcinek.
Do... Dopiero później wam pokażemy, co zdobyliśmy.
Właśnie. Także tutaj mamy Królewo Malborskie. Peron drugi tutaj mamy, tak to wygląda. My stoimy na peronie pierwszym. Dworzec znajduje się na linii numer dwieście cztery, tak dokładnie na piątym kilometrze. Y, Tutaj mamy szlak na Malbork,
No i to co oczywiście od napisu dotknięcie grozi śmierć.
a tutaj mamy szlak na Elbląg.
I oczywiście to jest S P, które nagraliśmy.
Tak, S P, który nagraliśmy wcześniej. Jeżeli nie ma go na YouTubie, to znaczy, że źle wyszło. Yy, takie szybkie tłumaczonko.
No ale raczej tak być nie powinno, nie?
Ale raczej nie wyszło, tam taki fajny samocholot leciał.
E.
Przejdziemy się teraz y, tutaj. Y,
No i jest tam słynna wiata.
y, są tutaj słynna wiata na moich filmach, która jest. Tutaj oprócz tego mamy jeszcze jakieś artykuły od Polregio, tak jak to było również w...
Ale to są rozkłady jazdy chyba, wiesz?
Nie, tam są rozkłady jazdy. Tam, gdzie pokazuję, są teraz y, y, rozkłady jazdy. Proszę, a tutaj jest nawet y, Królewo Malborskie. Nie wiem, czy to dobrze widzicie, bo teraz powinniście to dobrze widzieć.
No właśnie.
Ale dobrze, y, z tej prezentacji dworca to już by było na tyle. Z tego miejsca zdawali dla was relację Mati zero osiem.
I Elbląski M K, cześć!
Cześć!